Draco Malfoy służy Czarnemu Panu, Snape o wszystkim wiedział. Ja jestem ViLSON i witam cię w kolejnym odcinku z gry Harry Potter i Książę Półkrwi. A jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego odcinka, to teraz u góry wyświetli ci się link do filmu. I zobacz, jak było. No dobra, czas kontynuować magiczną przygodę. Lecimy! No dobra, moi drodzy, witajcie ponownie w rozgrywce i skończyliśmy sobie na tym, że mamy iść na przyjęcie do Slughorna. Także nie przedłużając dłużej tego wstępu, lecimy, lecimy od razu do celu. Tylko ja sobie zaznaczę, a raczej
Widziałeś gdzieś Lunę Lovegood?
Nie widziałem, ale za to słyszałem.
poproszę o pomoc
Niechcący podsłuchałem, jak próbowała namówić trytony, żeby rozejrzały się za eksplodującymi mózgokrętkami, chrupolimpami czy czymś takim.
bezgłowego Nika.
Jest w każdym razie przy hangarze na łodzie.
Mhm. Tylko musimy naszą towarzyszkę najpierw właśnie znaleźć. Bo bez niej ani rusz. W ogóle co to jest? Co to jest? Co się z tym robi? Dobra, mi się wydaje, że to trzeba będzie odpalić za pomocą Incendio, to jakieś fajerwerki, Freda i George, coś w tym stylu, tak przynajmniej tak podejrzewam. E, także na razie tego nie ruszę, bo jeszcze Incendio tutaj nie znamy, a szkoda, a szkoda, bo bym się pobawił tutaj za pomocą tego czaru. O co z tym chodzi? Czy wstrzymać muszę? E, inaczej, e, o co mi chodzi? Nie. Dobra. E, chciałem więcej tych minigodeł zabrać e, z, z danego tego, tego miejsca, ale za każdym razem zbiera mi się losowa ilość. Czasem jest więcej, czasem mniej, a w sumie nie wiem, od czego to zależy, bo tam pamiętam, że był taki komunikat, który mówił mi, że jak odpowiednio to zrobię, to mogę dostać więcej nagrody, ale na razie tego zrobić nie umiem. Także no, no trudno, no, no, no nie przeskoczę tego. Dobra, jakieś godło znalazłem, bezpańskie. Sobie bierzemy, tam widzę też godło. Tylko jak je dostać, to nie wiem. Jakiś, coś tu musi się znajdować, jakiś, jakaś rzecz do rzucania. Bo tym nie rzucę, nie? Co? Nie, no bo to, to nie do tego służy. Nie. Wingardium Leviosa nie działa. Czekajcie, bo chcę te godło.
Może się zatrzymasz i weźmiesz to godło, Harry?
No, wy widzicie, nawet mi ten odpowiada. Wiesz, tam po... Idziemy tam? No, w sumie dawajcie, lecimy. Dobra. Poproszę to bezpańskie godło jeszcze. Dobra. Powinniśmy wyjść na ten dziedziniec, gdzie jest um, klub pojedynków. Nie wiem, czy to się nazywa klub pojedynków. No w każdym razie to, co przy ostatniej, przy okazji poprzedniego odcinka widzieliśmy.
O, teraz dostałem dużo minigodów, nie wiem w sumie od czego to zależy. Ale no nie będę narzekał. O, znowu dostaliśmy dużo. A i dostaliśmy kolejną tarczę dzięki temu. Dobra, to przynajmniej tę, tę część Hogwartu będziemy mieć z głowy właśnie, że poszedłem tą, e, tą ścieżką. Dobra. A, tutaj jesteśmy. To jest ten wielki dziedziniec chyba, tak to się nazywa. Nie pamiętam. Miał to swoją nazwę na pewno ta lokacja. E, to jeszcze jedna tarcza. Eee, nie trafiłem. No co jest? Proszę mi trafić się elegancko. Dobra. No i mamy. To już na razie nie będę iść. Nie ma co tak rozgrzebywać całego Hogwartu od razu. Dobra, wracamy, wracamy. Czym prędzej do, do tego miejsca, do którego mi się udać musimy. Jeszcze jest ta jedna, jedna ta, a tutaj jeszcze będziemy musieli, a to jednak się będziemy musieli wracać. E, jest ta jedna tarcza na, mm, na przystani, na budynku. To ja tam nie widziałem kamienia, który można rzucić. To zaraz będziemy musieli się tym tutaj zająć i się tutaj rozwiązać tą łamigłówkę. Dobra. Powiem wam, że dawno temu grałem w Księcia Półkrwi, ale gra mi się naprawdę bardzo przyjemnie. Dobra. I też no na pewno ym, ja bardzo lubię Zakon Feniksa, ale to co Książę Półkrwi ma lepsze, to jest sterowanie. Zdecydowanie. Nie wiem, może gdybym grał na innej platformie niż, e, niż na pececie, to ten Zakon Feniksa by wyglądał zupełnie inaczej, jeśli chodzi o rozgrywkę, ale sterowanie jest bardzo toporne niestety. A szkoda. Dobra. Mm. Kurczę, nie ma żadnego kamienia, no. Chociaż? O, patrzcie, jest, znalazłem. Dobra, to tylko to nie będzie takie proste, już widzę. Proszę mój kamień oddać. Dobra. O, i trafiłem. Idealnie. Za drugim razem. Nie wiem, czy to nie jest mój <laughs> rekord, jeśli chodzi o rzucanie. Żeby za drugim razem już e, dostać nagrodę.
Cześć, Luna. Masz ładną sukienkę.
Jak myślisz, czy powinnam założyć również moje kolczyki w kształcie rzodkiewek? Nie wiem już sama, czy będą pasować.
Nie, nie, wyglądasz świetnie.
Cieszę się, że przyszedłeś. Profesor Slughorn prosił mnie o odpalenie tych fajerwerków na rozpoczęcie przyjęcia, ale nie bardzo wiem, jak to zrobić.
Trzeba po prostu rzucić incendio na ląty.
O, czyli będziemy znali teraz Incendio. Bardzo dobrze.
Incendio!
Jakie to ładne. Odpalmy następne.
Mhm. Bardzo ładna muzyczka mi się odpaliła teraz. Ale jeszcze zanim, zanim zrobimy wszystko, co tutaj gra od nas chce, to oczywiście mamy tarczę do zebrania. Tutaj jest kolejna. No jest to, są te fajerwerki. Czekajcie, ja bym ten kamyk chciał.
Wingardium Leviosa!
Nie widziałem tam żadnego kamyka innego. Zazwyczaj po jednym przedmiocie jest, przed, przedmiocie jest do rzucania przy tych e, tarczach, no ale tutaj akurat nic nie widziałem. Chyba że, no nie wiem, się zlało z otoczeniem. Dobra, no i proszę bardzo, mamy kolejną, kolejną tarczę. Coś tu jest jeszcze ciekawego? Bo tutaj nie widzę nic. Nie, tutaj chyba już więcej znajdziek nie będzie. Dobra, czyli możemy się zająć już fajerwerkami i się nie przejmować tutaj, że czegoś pomin- coś pominęliśmy. Dobra.
I jeszcze jeden, Harry. Whee!
Dobra, o i dużo, dużo minigodeł, tak jest, to mi się bardzo podoba. Dobra.
O, jeszcze jeden. Odpalmy go. Szkoda, że sztuczne ognie świecą tak krótko. Tak jest pewnie ze wszystkim, co ładne, świst i jest naprawdę miło, a potem się kończy. Tak jak dzisiejsze przyjęcie.
Mhm. Chyba żadnego pudełka nie pominąłem, nie? Jeśli chodzi o fajerwerki póki co. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, na pewno jest jeszcze jedno tutaj. A nie, jeszcze dwa będą. Tutaj jedno i tam jeszcze powyżej.
I jeszcze jeden, Harry.
Dobra, odpalone. No i zostało ostatnie pudełko.
O, jeszcze jeden. Odpalmy.
Dobra.
Ładny.
Jak ładnie, kolorowo.
Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego.
Dobra, nowy obszar odblokowany.
Koniec psot. Aurorzy otworzyli już tę część zamku. Chodźmy na przyjęcie Slughorna.
Dobra. O, dużo minigodów. Poproszę je bardzo.
Dobra. Dobra, lecimy za nią. Lecimy. No niestety komputer zawsze będzie od nas szybszy. Także tego nie przeskoczymy. Szkoda. Ja bym się trochę pościgał, ale dlaczego by nie? Dobra. Do lochów? Dlaczego do lochów?
Wingardium Leviosa!
Dobra, Luna sore, ale ja tu coś zobaczyłem fajnego. Sobie nie odpuszczę. No właśnie. Dobra, schodzimy do lochów, no. Ale to jego przyjęcie, e, przyjęcie Slughorna było przecież w innym miejscu. To nie wiem, gdzie to mnie prowadzi. Chyba że właśnie do jakiegoś portretu. Tutaj gra wykalkulowała, że tak mi będzie szybciej. A tu był... Czekajcie, tu ściana była wcześniej. To, o, tu coś się odblokowało. No, tu na, stu, na stówę była ściana, nie można było przejść dalej. Mhm. Kolejna tarcza. czterdzieści dziewięć. To jest znowu czymś będziemy musieli rzucić. A ja tu nie widziałem żadnego kamyka.
Chyba o czymś zapomniałeś. Zaczekam tutaj, a potem pójdziemy na przyjęcie.
No zaczekaj, zaczekaj, bo ja tutaj... Ja tu mam ważną sprawę do załatwienia. No i co ja mam zrobić? Nie ma tu żadnego kamyka.
W tej części zamku byłam tylko w snach. Wiesz, że zdarza mi się chodzić przez sen, dlatego kładę się spać w butach.
Aha. <laughs> Okej. Dobrze wiedzieć. A może od ciebie coś? Jakiś przedmiot, cokolwiek? Nie, nie ma. Czekajcie, nie wiem, ja nie, nie, nie mogę sobie odpuścić. Po prostu nie mogę odpuścić. Nie po to, nie po to twórcy zamieścili tutaj takie fajne znajdźki do zbierania, żeby, żeby tutaj olewać.
Zaczekam tutaj. Daj mi znać, gdy będziesz chciał iść na przyjęcie.
Jakiś jeden kamień, cokolwiek jest tu potrzebny. Bo aż tak, tak bardzo to chyba gra by nie chciała, żebym się wracał. Nie, dobra, bez sensu, sorry, przepraszam was, przepraszam was, nie powinienem, nie powinienem się tak cofać, bo wy tutaj <laughs> możecie, możecie aż film wyłączyć z tego powodu, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale w końcu, w końcu zbieractwo chyba każdy lubi, nie? Kurczę, no. Kurczę, może ja jestem ślepy, może to, może to jednak jest gdzieś tutaj. Zazwyczaj te odległości między tymi przedmiotami a tarczą to nie są dalekie. No nic, dobra, wiecie co, odpuszczę to sobie, nie ma co tego przedłużać w nieskończoność. Ja nie widzę kamienia, ale na pewno gdzieś jest. Dobra, pięćdziesiąt już mamy tarcz.
Dobra, tam coś jest. Wiem, że Luna poszła gdzie indziej, piętro siódme.
Możesz już iść na przyjęcie?
A to co?
Wingardium Leviosa!
Ej, ty, tym musimy rzucić. Nie, źle. Aha. W ten sposób. Trochę od dołu muszę stanąć, bo to się sprawdza po prostu w tej grze. Za mocno. Nie, bo nie ma sensu tak robić tego za każdym razem tak samo. No. Dobra. To inaczej.
Wingardium Leviosa!
I już lecimy na to przyjęcie, bo ja to strasznie przedłużam ten etap. O. Tak zrobiłem, wściekle. <laughs> Stanąłem po prostu blisko, dobra. Niech ta skrzynka sobie leży, to tam potem ktoś po, po, poprzestawia. Dlaczego mnie? O, co to jest za fajne coś? Patrzcie. Jakiś, nie wiem, goblin albo skrzat domowy w gotyckiej zbroi. O co z tym chodzi? Czy to ma jakieś tutaj fabularne wytłumaczenie? Może to jest jakaś ciekawostka książkowa, której nie znam akurat. Dobra. E, dobra, już nie, przepraszam.
Możesz już iść na przyjęcie?
Przepraszam. No, w sumie ona mi dobrze radzi. Tutaj jest pokój życzeń, do którego też się na razie nie wybiorę. Gdzie ona jest? Dobra, idzie, idzie, idzie.
Możesz już iść na przyjęcie?
Dobra, bierzemy nasze mini godła po drodze i gabinet Slughorna tutaj się znajduje.
Możesz już iść na przyjęcie?
No dobra. I proszę bardzo, jesteśmy na przyjęciu.
Harry, chłopcze, tak się cieszę, że przyszedłeś. Jest tu wiele osób, którym chcę cię przedstawić.
Panie profesorze, nikogo innego tu nie ma.
Oczywiście, doskonale, doskonale. Jeszcze nie jesteśmy gotowi, ani trochę. Właśnie dlatego przydałaby mi się odrobina pomocy. Na pewno ty i panna... E, e,
Lovegood.
błyskawicznie doprowadzicie to miejsce do porządku. Miałem zamiar przyrządzić poncz dla gości, ale czas nie pozwolił. Czy mógłbyś go zrobić za mnie?
Oj, poncz mamy robić, tak? Jeszcze, jeszcze, o nie, nowa mechanika tylko teraz doszła, no nie. Mog, mogłem, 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 te, mogłem tutaj nigdy nie przychodzić. Przynajmniej ważenie eliksirów byłoby łatwiejsze. Będziemy mieszać teraz, ły, ły, za pomocą łychy. I też jeszcze w odpowiednie kierunki musimy robić za każdym razem. Dobra. Ja mam nadzieję, że to... Odpo... Czekajcie. Jak tak, tak robię bardzo szybko, to czy to działa? Coś tam działa, dobra. To musiałem sobie to przetestować, bo chciałem zobaczyć, czy to trzeba myszką, łyżką wolno ruszać, czy nie. Ale widzę, że, że nie, tutaj trzeba iść na prędkość po prostu.
Dobra, czeka nas bardzo trudne tutaj zadanie.
Syrop wiśniowy.
Fio- fiolecik musimy zrobić, dobra. Yy, szybko to pieprz bierzemy i do czerwonego koloru musimy. Teraz szybko łycho łycho do turkusu. No nie działaj no. Turkusik. Szybciej. Nie no, cholera. Dobra, uda- nie, i zrąbałem, no. Yy, bierzemy.
Powściągnij się, Harry!
Bierzemy teraz pomarańczki. W ogóle tyle czasu zmarnowałem, a na to się jeszcze... Z tym jest jeszcze gorzej. Dobra, co to jest? Yy, teraz to... A, czekajcie. O, musi zabąbelkować. O, to, dobra. Dobra, mieszamy. Dobra, cytrynki. Bierz jedną rzecz... Aha, źle, bo to, to są pomarańcze, tak? To, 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 o.
Sporo dymu, nieprawdaż?
A nie, tam to było pomarańcze, to są cytrynki. Dobra, teraz bierzemy to i do, bo pomarańczowy kolor musimy uzyskać. Super. Mieszamy znowu. A jedną rzecz chcę zobaczyć, czy, czy ta... Nie, to nie, dobra. Nie, nie, myślałem, że oszuk, oszukam system. No przegram zaraz, no. Słuchajcie, nie, to jest złośliwe.
Koniec czasu.
Już widzę, że będą problemy. To dlaczego? Dobra, jeszcze raz to samo.
Moim zdaniem powinieneś był usunąć dym, chłopcze.
Dobra. Dobra, najgorszy etap teraz.
Prawie gotowe, tylko tak dalej.
Dobra. Teraz pomarańcze. Jeszcze jedna.
Cudownie, wspaniale.
Teraz to. To musi zabąbelkować i bierz, robimy na niebieski. Super, i o nie, mieszanie. Czemu to jest takie trudne? Ja tego nie, nie mogę pojąć. Dobra.
Świetnie sobie radzisz, chłopcze.
Teraz cytrynki. W liczbie dwóch cytrynek.
Jesteś w tym naprawdę dobry.
Dobra, teraz e, coś takiego. Robimy pomarańczowy kolor. Dobra, i mieszanie. Wolno to się zmienia.
Dobra.
Doskonale!
Y, truskaweczki. Kurczę, to jest tylko poncz. Dlaczego to jest najtrudniejszy eliksir, jaki do tej pory ważyłem? I jeszcze mi truskawka wypadła, no. Dobra, teraz bierzemy to, co jest z głową dzika. I lecimy z tematem. Pomarańczowy kolor. Dobra, teraz yy, nie widzę. To chyba, tak? I żółty kolor. O, już. Teraz znowu ciebie bierzemy. I się... A, aż mi wybuchło. Co ja mam teraz zrobić? Dobra. I zielony kolor i on zaraz będzie już, dobra. I, i mieszanie jeszcze na koniec. Zmienia się kolorze. Dobra, czekajcie, bo ja w ogóle nie mogę skupić. Dobra, udało się.
Zadziwiający.
Uff. Dobra.
Cudowny! Nektar bogów, smak słońca i szczęścia. Wiedziałem, że tylko ty możesz to zrobić, chłopcze. Są już nasi goście!
Stój, Potter. Chcę jedynie przekazać wiadomość. Profesor Dumbledore poprosił mnie o przekazanie ci jego najlepszych życzeń. Wybrał się w podróż i powróci dopiero po feriach.
Podróż? Dokąd?
Łapy precz, ty plugawy charłaku!
Spokojnie, panie Filch. Co to za zamieszanie?
Dobra, dobra, chciałem się wkręcić. Zadowolony?
Wyprowadzę go.
Czemu do niego powiedział panie Filch? Chyba coś zostało źle przetłumaczone tutaj, no ale już musimy wybaczyć to. To grze. Dobra, i mamy teraz iść za profesorem Snape'em i Draco.
Idź na lekcję, Potter. Gryffindor traci dziesięć punktów za próbę wagarów.
Na jaką lekcję noc jest? Robi znowu. Jaką lekcję, człowieku, Fajrant jest, no. Dobra, no musimy dale, dalej od nich się znajdować.
Co tam robiłeś?
Nie muszę się panu tłumaczyć. Trochę szacunku, dobra?
Staram ci się pomóc.
Dobra, nie za blisko, bo będę musiał cały etap powtarzać. Piętro siódme.
Chce pan odebrać mi chwałę.
Mów ciszej.
No i Draco, ty i twoja chwała, no.
Może to ja rzuciłem urok na Katie Bell, a może nie ja. Co panu do tego?
Przysiągłem cię chronić. Złożyłem wieczystą przysięgę.
Nie potrzebuję ochrony, zostałem wybrany, to moja chwila.
A niech to. Myślisz, że Snape tylko udawał? Nie. Powiedział nawet, że złożył nieczystą przysięgę. Wieczystą przysięgę? No tak. Co się dzieje, gdy złamiesz wieczystą przysięgę? Umierasz.
Dobra. Jesteśmy w norze.
Wszyscy poszli spać? Ja ostatnio nie mogę spać, więc myję włosy. Głupie, prawda? Wesołych świąt, Harry.
W ogóle to już jest dosyć późny etap fabularny, jeśli chodzi o Księcia Półkrwi. Bo mamy już właśnie etap ataku na norę.
Witam!
Dobra, i, no i co? Be, be, pojedynek z Bellatrix.
Expelliarmus! Drętwota!
Już oberwała. Pa, patrzcie, jak kurde, zaraz ją pociśniemy. Dobra, Protego. A, i co? Dobra. Dobra, ciak. Drętwota, drętwota. I leży. Leży i kwiczy.
Ślady! Zdrajcy czarnego pana! Nie widzisz, że ona chce, żebyś za nią pobiegł?
Zabiła Syriusza!
Dobra, Ginny porwał Fenris Greyback.
Ginny!
Nic mi nie jest! Gdzie jesteś?
Uciekaj! Znajdę cię!
Chcesz się zabawić?
Dobra, ciąg dalszy pojedynku. Nas czeka. A, patrzcie, jakie uniki wściekłe robiła. A tu w ogóle coś mi przeszkadza.
Drętwota!
Nie mogę do niej podejść bliżej. No dobra, nie, to nie. Ja nie będę narzekał.
Expelliarmus! Protego!
Dobra. Robimy tak. A i oberwałem. Dobra, czekajcie, bo to nie jest takie proste, jak się, jak się mi wydawało, że będzie. Protego, dawaj. No kurde, za szybko to robię. Dobra, wyćwiczę się spokojnie. Dobra, czekajcie, ja muszę mieć chwilę na zastanowienie się. O właśnie. Teraz nie musimy się starać nad oceną, musimy po prostu przetrwać. Dobra, załatwiona.
Ginny!
Nie, Harry! To pułapka!
Zostaw ją!
No ale teraz z Fenrisem będziemy walczyć. Już nie, nie pamiętałem, że to tak wygląda.
Expelliarmus!
Dobra, leż. W ogóle patrzcie, ile ma życia, skubany.
Drętwota!
Dobra. O, patrzcie, Protego jeszcze rzucił. Dobra, zastanawiam się, czy tak nie jest szybciej. No, na pewno jest szybciej. W ten sposób. Dobra. Zaraz go załatwimy. Dobra, jest.
Nic ci nie jest?
Nic, dzięki, Harry.
Ciesz się, że żyjesz.
I dziękuję, wiesz, za Ginny. Gdyby nie ty, miałbym wilkołaka za siostrę.
E, no, nie ma sprawy.
Tata sprawdził Borgina i Burkesa. Powiedział, że Malfoy patrzył na znikającą szafkę.
Co takiego? Co mógłby zrobić z jedną z nich?
Nie wiem, ale tata mówił, że nadal była w sklepie.
On coś knuje. Po prostu nie wiem co.
Cześć, Harry. Cześć, Ron. Harry, sądzę, że profesor Slughorn urządza kolejne przyjęcie dla zaproszonych gości.
Klub Ślimaka. Może Slughorn zamieni ciebie i McLaggena w króla i królową ślimaków. Na razie, Harry.
Hermiono, widziałaś Malfoya robiącego coś podejrzanego?
Przestań, Harry. Nadal się martwisz, co robi Draco?
Ron powiedział mi, że jego tata widział, jak Malfoy gapił się na znikającą szafkę u Borgina i Barksa.
Nie ma mowy, żeby przemycił znikającą szafkę do zamku. Aurorzy przeszukują każdego, kto wchodzi. Sprawdzają nawet sowią pocztę.
No to powiedz mi, jak on to robi, że znika z mapy Huncwotów. Pokażę ci. Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego. Koniec, psot. Jest tam, na korytarzu na siódmym piętrze.
A zatem nie zniknął, prawda?
Ale czasami kompletnie znika. Mam zamiar się dowiedzieć, co knuje. Idę na siódme piętro.
Co ja słyszę? Brzmi sensacyjnie. Gorące wieści szybko stygną. Lepiej idź moim skrótem. Powiedz tylko ulubieniec prasy.
Naprawdę myślisz, że czegoś się dowiesz?
Tak, udowodnię, że coś knuje.
Mhm. Dobra, no i co? I mamy zbadać, co Draco robi na korytarzu na siódmym piętrze. Ale co robi Draco, do tego dowiem się już w kolejnym odcinku. A już teraz zobacz mój longplay z Harry'ego Pottera i Komnaty Tajemnic.